Cześć kochani, dzisiaj taki piżamowy look w okularach, nietypowo. Ale nie chcę mi się jakoś specjalnie ogarniać do tego filmu. Nagrywam przy porannej kawie. I pomyślałam sobie, że poruszę temat, który chodzi mi po głowie. Dzisiaj w nocy się też pojawił jakby w śnie. No i w ciągu dnia też o nim często myślę. O tym często sobie myślę. Znaczy wraca po prostu to do mnie. Mianowicie właśnie o dwóch umysłach. O takich przestrzeniach. Ja nie wiem, jak to określić, będę mówiła po prostu swoimi słowami. Aczkolwiek wiem, że są różne na to określenia. Poziomy świadomości, no właśnie, poziomy świadomości, egotyczny umysł, boski umysł, można to różnie określać. A co za tym idzie, inne czucie w związku z tym, pod który jakby umysł jesteśmy podłączeni. Moim zdaniem ten temat w bardzo fajny, wyczerpujący sposób opowiada Napoleon Hill w książce Jak przechytrzyć diabła. Ale nie tylko on. Akurat wydaje mi się, że to jest bardzo dobry przykład, jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem właśnie, z którego można zaczerpnąć tą inspirację i pojąć, zrozumieć też, na czym to polega. Aczkolwiek nic nie przewyższy własnego doświadczenia w tym zakresie. No wiecie, bo teoria a doświadczenie to trochę inna sprawa. My możemy to znać, ale nigdy tego nie doświadczyć. Ja mówię też o tym dlatego, ponieważ doświadczyłam tych dwóch przestrzeni i w momencie, kiedy, jak to powiedzieć, kiedy raz człowiek doświadczy jak gdyby tej innej przestrzeni, innego jakby umysłu, to za tym tęskni i to staje się tak jakby najważniejszą rzeczą, jeżeli można nazwać to rzeczą w życiu. Bo nic nie jest cenniejsze ponad ten stan. I powiem Wam tak, że ten stan umysłu, w którym jesteśmy jakby totalnie rozluźnieni.
Mam takie odczucie, że może się coś takiego wydarzyć, bo to przydarzyło się na przykład mi, więc może się wydarzyć, skoro ja tego doświadczyłam, że to po prostu do nas przychodzi. No i tak jak to często bywa po właśnie bardzo trudnych doświadczeniach i paradoksalnie w momencie, kiedy po prostu nie jesteśmy w stanie już dłużej nieść bólu, mamy tak dosyć trudnych doświadczeń, że rodzi się w nas po prostu takie jest przekliknięcie. Ale myślę sobie o tym, że to, czyli to może nas jak gdyby po prostu spotkać, to może na nas tak jakby spłynąć, nie na zasadzie, że my tego wyczekujemy, po prostu sytuacja jak gdyby sprawia, że coś nam przekliknie, że ta czara się przeleje, że coś w nas pęknie, że coś tam się uwolni. Mamy już zgodę na to, żeby to wszystko puścić, zobaczyć, jakie naprawdę to jest, przeżyć te trudne emocje, jakoś przejść na drugą stronę. Nie wiem, jak to określić, ale w taki sposób może. Ale to, co na przykład doświadczam teraz, to jest, bo w momencie, kiedy już to znam i tęsknię za tym stanem i ten stan na przykład nie jest permanentny, tylko jest taki powracający, odchodzący i tak dalej, mam odczucie, że bo on może nas tak jakby po prostu spotkać, na nas spłynąć, bo my go nie znaliśmy, przynajmniej nie to, że nie znaliśmy, zapomnieliśmy o nim na długie lata, a on nagle przychodzi, robi takie boom i nagle jest fu, nie? Że jest przejście na drugą stronę. Ale na przykład teraz mam taki moment, że przez to, że ja za nim tęsknię, przez to, że ja go znam, przez to, że właśnie on czasami przychodzi na chwilę, to mam takie odczucie, że on może być też jakby wypracowywany. Tak jakby on, w tym przypadku można na niego w cudzysłowie zapracować. I to nie chodzi o taką pracę egotyczną, wysiłkową. Właśnie o tym będę dzisiaj mówić. Tylko uświadomienie sobie też pewnych rzeczy. Ale to jest rodzaj pracy, wypracowywania sobie tego stanu na nowo. To jest trochę na takiej zasadzie na przykład, że ten pierwszy raz, dajmy na to, nigdzie nie byłeś na świecie, cały czas żyłeś w jednym mieście i nagle ktoś ci prezentuje wycieczkę do jakiegoś innego kraju, egzotycznego kraju. Po prostu dostajesz prezent, takie nagle jest, wsiadasz w samolot i lecisz i doświadczasz takiej ekstazy związanej z nowym, pięknym doświadczeniem i pięknym wydarzeniem.
A później już nie dostajesz tego w prezencie tak nagle, jak wiecie, jak taki dar z jasnego nieba, taki piorun z jasnego nieba, tylko wiesz, że na te kolejne swoje podróże, bo budzi to w tobie chęć podróżowania, potrzebujesz nie tyle zapracować, nie w sensie zapracować, że teraz harować, bo nie o takie zapracowywanie właśnie mi chodzi, o tym będę zaraz mówić też w kontekście tego innego stanu świadomości. Tylko wiesz, że potrzebujesz nauczyć się, jak manifestować te podróże. Staje się to twoim celem. Zaczynasz widzieć piękno w tym, bo wcześniej tego nie znałeś, tęskniąc do tego i chcąc doświadczać tego, musisz się nauczyć, odszukać w sobie tą drogę do tego, by na nowo być tym podróżnikiem, by tak spędzać życie, bo uświadamiasz sobie dzięki temu doświadczeniu, że to jest coś, co kochasz. I myślę sobie, że tak samo może być właśnie z doświadczaniem tego stanu świadomości, tego odmiennego stanu świadomości, kiedy jesteśmy w tym fajnym stanie, bo ten stan jest poza właśnie tym egotycznym umysłem. Nawet jeżeli ten egotyczny umysł jakby tam jest, to on jest w tle, on nie jest już na pierwszym planie i nie obezwładnia nas, że jesteśmy tak totalnie w nim zanurzeni, bo to nie jest tak, że on całkowicie znika, on w tle jest, on zawsze tam w tle jest i on sobie gada, on sobie coś tam próbuje powiedzieć, tam majaczy, powiedzmy coś opowiada, ale przez to, że on już jest w tle, to ty możesz go posłuchać, ale nie musisz, masz do tego tak jakby taki dystans. W momencie, kiedy ten egotyczny umysł nas obezwładnia, wkracza w nasze życie z buciorami i zajmuje całą przestrzeń, to wtedy z kolei ten drugi umysł, ten boski, ten bardziej czujący, ten cichszy, ten połączony właśnie z czuciem, on też tam jest w tle, tylko właśnie znowu wtedy z kolei on jest w tle. A tu chodzi o to, żeby zamienić tych, w cudzysłowie, królów, panów świata, panów twojego świata, bo tym panem twojego świata może być egotyczny umysł, ale może być też umysł właśnie boski, który cię prowadzi w połączeniu z tymi boskimi prawdami, opartymi na miłości, bo ten drugi pan prowadzi cię w oparciu o lęk, o ten w cudzysłowie gadzi umysł. Ja próbuję, wiecie, dobrać te najbardziej takie adekwatne słowa, które znamy. I na tym polega różnica, że albo jeden jest w tle, albo drugi jest w tle. I to nie jest tak, że nie mamy do nich dostępu. Mamy dostęp, mamy zawsze ten wybór. Ale tak jak powiedzmy, będąc tylko i wyłącznie w tym w tym egotycznym umyśle, kiedy on króluje w naszym życiu, to my przez to, że ta druga przestrzeń jest bardzo cicha, ta jest taka krzycząca w tym przypadku, to my potrafimy nawet jakby nie widzieć tej ciszy w sobie, tego wewnętrznego prowadzenia. On ma taką tendencję, ten egotyczny umysł, żeby się tak rozpasać i kiedy już dochodzi do władzy w naszej przestrzeni, to robi wszystko, żeby być tutaj na piedestale i zagłuszyć tą naszą drugą stronę. Ale właśnie dzisiaj o tym, jak my świadomie, przynajmniej na ten mój moment doświadczania, bo oczywiście to jest tylko jakiś fragment, to jest mój taki moment w życiu, gdzie mogę poruszyć tylko jakieś fragmenty, elementy tej drogi i doświadczyć. Chciałabym powiedzieć parę słów właśnie o tym świadomym przywoływaniu z powrotem tego cichego, obserwującego umysłu, któremu jest bliżej do miłości, który właśnie na tą miłość zwraca uwagę i na te boskie prawdy. Przede wszystkim to, co do mnie właśnie przyszło, to to, że to ma ogromny związek oczywiście z naszym postrzeganiem rzeczywistości, ale ma ogromny związek z rozluźnieniem i z zaufaniem, bo kiedy rodzi się w nas to odpuszczenie, ale nie odpuszczenie na zasadzie, wiecie, że ja niczego nie chcę, ja niczego nie pragnę, ja jestem teraz w takim stanie, że mam po prostu wszystko, tak jak to mówią, miej wyrąbane, a będzie ci dane. Znaczy w pewnym sensie, tylko właśnie tu nie chodzi o takie odpuszczenie, że dobra, to ja już nic nie chcę od życia i w ogóle wyzbywam się marzeń, wyzbywam się pragnień, tylko o takie odpuszczenie na zasadzie oddanie się tej sile wyższej, rozluźnienie. Tylko że to rozluźnienie odbywa się na takiej zasadzie, że właśnie to, co już kiedyś mówiłam, tego poczucia godności, tej świadomości, że my jako dzieci Stwórcy jesteśmy godni wszelkiego dobra i ta moc stwórcza chce nam to wszystko dać. I tu nie chodzi o jakieś takie, wiecie, właśnie te egotyczne bogactwa, bo do tego nas zachęca właśnie egotyczny umysł. Tu nie chodzi o gromadzenie teraz, że o Boże, to ta siła stwórcza chce mi wszystko dać, no to teraz dawaj Cadillaki, dawaj mi to, dawaj mi to, ja będę panem tego świata. Tu nie chodzi o takie bogactwo, tylko bogactwo tak naprawdę, co jest naszym bogactwem? Nie te rzeczy, tylko nasze wewnętrzne czucie się bogatym.
To bogactwo czucia szczęścia, bycia spełnionym. Kiedy my jesteśmy zanurzeni w tym bogactwie, to czujemy się bogaci, kiedy uśmiecha się do nas nasze dziecko. To czujemy się bogaci, kiedy możemy iść z naszymi przyjaciółmi zrobić ognisko. To czujemy się bogaci, kiedy stać nas, żeby sobie kupić kawę w coffee shopie na przykład. Ale też nie tylko, bo spełniamy swoje marzenia, które oczywiście to nie wyklucza, wiecie, posiadania pieniędzy czy pięknego domu, bo każdy z nas ma inne marzenia i jakby inne są potrzeby do realizacji, tylko chodzi o to czucie nasze wewnętrzne, spełnienia szczęścia i żeby to, tak jakby to zawsze ma jakiś oddźwięk też w materii. To nie chodzi o to, żeby tą materię wykluczać, ale ta materia sama w sobie nie daje szczęścia, ona może być tylko naszym jak gdyby taką trampoliną do tego, żebyśmy mogli właśnie mieć te piękne widoki, kiedy na niej skaczemy i te piękne doświadczenia, kiedy na niej jesteśmy. Wiecie, o co mi chodzi? W każdym razie to rozluźnienie, o którym mówię, to jest takie głębokie zaufanie, że życie, że Stwórca, że ta wszechogarniająca, istniejąca miłość działa dla mnie, że ona już szykuje mi te rzeczy, o których marzę, że ona już pokazuje mi drogę, żeby to realizować, żeby się spełniać, żeby czuć w sercu to połączenie, to bycie zaopiekowanym, bycie kochanym, też tą chęć dzielenia się tą miłością. Po prostu w lekkości i w zgodzie ze sobą. I kiedy my pracując też właśnie z naszą świadomością, bo to chodzi o to, żeby włożyć tak w pewnym sensie, podłączyć się pod tą myśl, że ta siła sprawcza, ta siła stwórcza, źródło, stwórca, jakkolwiek to nazwiesz, która jest jedna, jedyna, właśnie różnie nazywana też, ale będę nazywała to stwórcą, bo to jest takie najbardziej dla wszystkich oczywiste. Ona działa dla ciebie zawsze. I opiekuje się tobą, opiekuje się mną.
Jakby podłączenie się pod tą myśl, że jestem godna, godny wszelkiego dobra, zaopiekowania się mną, ja się mogę w tym po prostu rozluźnić i zaufać. Wszystko zmienia. Dopiero wtedy, kiedy w naszej głowie, w naszym umyśle zaczynamy tą myśl karmić, zaczynamy naprawdę nią żyć. Nasze ciało zaczyna się rozluźniać. Oddajemy jak gdyby to przewodnictwo sile wyższej. Ale nie na zasadzie, że ja się teraz będę no właśnie, bo wiecie, egotyczny umysł nam tutaj wcisnął trochę kitu. I to nie chodzi o coś takiego, o takiego Boga, że ja teraz usiądę i będę się go bać, o Boże, bo może jego przewodnictwo będzie polegało na tym, że on mnie teraz przeciągnie ryjem po żużlu, albo że ześle na mnie kolejne pioruny, kary za moje grzechy. To nam wtrynił Kościół. To nie jest... Takie rzeczy się dzieją tylko właśnie wtedy, kiedy my nie mamy do tego Boga zaufania. I takie rzeczy się dzieją, kiedy my nie czujemy się godni Jego opieki, Jego miłości. Właśnie wtedy, kiedy my przestajemy czuć tego Boga, ufać Mu, przestajemy wierzyć w miłość, wierzyć w to, że jesteśmy godni, że miłość istnieje, że Bóg nas kocha, że jesteśmy godni Jego miłości, że jesteśmy tą miłością, że możemy Mu zaufać. Wtedy zaczynają w nas walić w cudzysłowie te pioruny, właśnie żebyśmy do Niego mogli wrócić. To jest takie pokazanie nam, że to nie ten kierunek. Przestajesz mi ufać, przestajesz ufać sobie przez to, że jesteś kochany, że jesteś chroniony, chroniona i że miłość istnieje. Ja też tego doświadczyłam. Straciłam w to wiarę i wtedy zaczęły walić we mnie pioruny. To nie robi... To właściwie wiecie, o co mi chodzi, nie będę więcej rozwijać. Tak jakby powrót do tego Stwórcy to jest na nowo budowanie w sobie wiary w to, że jesteśmy godni wszelkiego dobra, że miłość zawsze dla nas działa. I mamy w to wierzyć. I mamy temu zaufać. W to dobro Boga, w to, że On chce naszego wewnętrznego szczęścia. On nie zsyła na nas piorunów. On je zsyła wtedy, kiedy przestajemy wierzyć w Jego miłość i w to, że On wyprostuje nasze ścieżki.
I to wewnętrzne rozluźnienie tworzy spokój w naszych sercach. Także myślę, że bardzo istotne jest to, żeby pielęgnować w sobie tą myśl i tego typu myśli, bo do tej jednej myśli, że jestem godny, godna wszelkiego dobra i siła stwórcza działa dla mnie, przyklejają się kolejne, też piękne, wspierające myśli. I żebyśmy je właśnie podlewali naszą wiarą, pielęgnowali je w sobie, świadomie pielęgnowali je w sobie i przypominali sobie o tym. Powiem Wam szczerze, że z całego serca, naprawdę z całego serca, od paru dni właśnie wróciłam do książek, z którymi miałam już kiedyś styczność, kilka lat temu, Josepha Murphy, właśnie który zasłynął prawdopodobnie z książki, tak myślę, bo on taka najbardziej popularna jego książka właśnie to Potęga podświadomości. Ale jest wiele innych książek, takich jak właśnie jak Magia Wiary, którą właśnie przeczytałam w roku 2016 albo 2017, która bardzo też mnie poruszyła. I wróciłam do tych książek, do jego audiobooków i powiem Wam szczerze, że bardzo polecam, bo on w prosty sposób opisuje